Jest moja wreszcie kochana tęcza, która się pokazuje od paru dni. Dam ją w przybliżeniu. Półtora miesiąca pokazuje mi się piękne w kształcie jaja. Piękność. Piękność w piękności. Teraz stoi w miejscu, ale potrafiła się kręcić w koło moich malowideł, które namalowałem ponad pół roku temu, które sam nie wiem właściwie, co przedstawiają. Może to zabrzmi dziwnie, ale przyświecę może. Malowałem je przez dwa dni i dwie noce. Wiem, że coś ma się zmienić, dlatego dużo ludzi twierdzi, między innymi szamani, że nad zamkiem jest statek kosmiczny Matka. Podejrzewam, że jak z, z innych czakramów czerpie energię. Jest tu wysoki poziom. Ostatnio radiesteci, którzy sprawdzili, jest za duży poziom energii. Właściwie najpotężniejszy czakram na świecie. Nie wiem, co go obudziło. Nie wiem, co go obudziło, że jest tak potężny, taka siła. Ja też się ostatnio dziwnie czuję.
Bardzo dziwnie czuję. Dużo rzeczy jest dla mnie bardzo dziwnych, bym powiedział nowych. Jeszcze raz zobaczmy. O, no i to już się dzieje. O, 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 pomału idzie. Proszę zobaczyć, że nawet nie odbija się od, tylko z całości przechodzi. Pięknie. Wszystkie kolory. Tu ostatnio był strasznie silny. Proszę zobaczyć, przechodzi i światło nie, nie bije na to. Na bok. Czemu to tak? Nie wiem. O i zginęło. Nie wiem, ale może się pokaże jeszcze. Od kilku miesięcy przyjechało tu bardzo dużo ludzi. Między innymi bardzo słynny szaman, który robił pomiar nad studnią, też powiedział, że człowiek nie wytrzymałby tu przez godzinę czasu w tym pokoju. Jest tak potężna energia. Biała energia. Jest późna godzina. Jak coś znów zobaczę, to włączę. Dobranoc.